Lubicie seriale o miłości? To oczywiście bardzo szerokie pojęcie. Jak szerokie? O tym dzisiaj u mnie. Romantycznych tasiemców powstały dotąd setki. Tysiące? Są jednak dwa, które obecnie cieszą się ogromną popularnością. Na czym polega ich fenomen? Najmniej różnią się tytułem Kozacka miłość i Więzień miłości. Pierwszy jest produkcji ukraińsko-rosyjskiej i pochodzi z 2014 roku. Drugi powstał 2 lata później w Turcji. Akcja pierwszego rozgrywa się na ukraińskiej wsi na przełomie XIX i XX wieku. Drugi przedstawia współczesną Turcję. Kozacka miłość to historia pięknej i zamożnej Marysi Sotnik, która zakochuje się w ubogim szlachcicu. On jednak kocha inną dziewczynę. Bohaterem Więźnia miłości jest przystojny Omar, który bierze fikcyjny ślub z biedną Zehrą, by zadowolić śmiertelnie chorą siostrę. Z czasem zakochuje się w żonie.
Jeżeli
Długo i szczęśliwie.
No coś w tym stylu.
Główną rolę w Kozackiej miłości gra 32-letnia aktorka i modelka z Ukrainy Zoriana Marczenko, absolwentka Narodowego Uniwersytetu Teatru, Kina i Telewizji w Kijowie, prywatnie mężatka i mama kilkuletniej córeczki. Gwiazdą Więźnia miłości jest z kolei Erkan Meriç, lat 34. Ukończył, uwaga, Wydział Automatyki Elektronicznej Uniwersytetu w Mersin. Zaczynał również jako model. W 2009 roku uzyskał nawet tytuł najlepszego modela Turcji i jako trzeci Turek w historii został najlepszym modelem świata. Czwartym był wcielający się w okrutnego Tarika Mert Okal, który nawiasem mówiąc w dzieciństwie zmagał się z nadwagą. Kozacka doczekała się jednego sezonu liczącego 270 odcinków. Więzień został wyprodukowany w 3 sezonach. I tu ciekawostka, w Turcji ten serial liczy 405 odcinków, a w Polsce aż 514. Jak to możliwe?
Wszystko to jest precie mocno podejrzane, kolego.
Ano tak, że w polskiej wersji odcinki telenoweli są znacznie krótsze niż w tej tureckiej. Tam niektóre epizody w ogóle nie doczekały się emisji, bo serial był nagle przerwany. Polscy widzowie zobaczyli wszystkie, a chronologia serialu została nieco zmieniona. Kozacka miłość w Polsce zadebiutowała w listopadzie 2020 roku i dopiero się rozkręca. Emisja Więźnia miłości zakończyła się w marcu, ale emocje po niej jeszcze nie opadły. A wy jesteście więźniami kozackiej miłości, czy jednak więzień miłości to większy kozak?